To był kiedyś teren strzeżony, teren specjalnego przeznaczenia i należał do N K W D obwodu smoleńskiego, był ogrodzony płotem i był przeznaczony specjalnie dla tajnego grzebania ofiar represji totalitarnych. Otwarty kompleks pamięci został w dwa tysiącnym roku, czyli już w tym roku będzie siedemnasta rocznica otwarcia Katynia. Wejście według projektu polskich architektów jest zrobione w kształcie rozkopanego kopca i dwie części tego kopca łączy szklana brama. I ta szklana brama też ma swoje znaczenie, to jest symbol kruchej granicy pomiędzy światem przeszłości a światem teraźniejszym, w którym żyjemy. To jest jakby przypomnienie o tym, że błędy przeszłości łatwo jest popełnić, jeśli nie pamiętać o, o przyszłości. Za tym głównym wejściem w kształcie kopca rozkopanego zaczyna się droga. Prawdopodobnie w tym miejscu znajdowała się droga, wejście do lasu katyńskiego i prawdopodobnie po tej drodze prowadzono oficerów polskich, których przywożono w kwietniu, maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Droga prowadzi do pierwszego placu, pierwszy plac żałoby, tak zwany, i na tym placu stoją dwa krzyżujące się metalowe portale, które wskazują na trzy kierunki. Pierwsza droga prowadzi w prawą stronę na cmentarz polski, gdzie są pochowani zamordowani oficerowie polscy. W lewo droga prowadzi na rosyjską część cmentarza i pośrodku jest Aleja Pamięci albo Aleja Pojednania. Inaczej też można nazwać ją Aleja, Aleja Wspólnej Boleści dwóch narodów, a nawet więcej, bo na rosyjskiej części są pochowani ofiary wielkiego terroru. Na polskim cmentarzu wojskowym centralna ta część to są zbiorowe mogiły, sześć mogił zbiorowych, w których spoczywają szczątki oficerów polskich. Większość, znaczna większość ciał podczas pierwszej ekshumacji została przeniesiona do tych zbiorowych mogił, po trzy mogiły zbiorowe z każdej strony od drogi. Droga wyłożona kostką brukową, która prowadzi do tak zwanej grupy ołtarzowej. Tak ją nazywa, nazywaliśmy. I ta grupa składa się z ołtarza przeznaczonego do odprawienia nabożeństw na otwartej przestrzeni, ściany ołtarzowej, na której są wyryte imiona wszystkich oficerów polskich. W układzie alfabetycznym są te imiona, nazwiska i krzyż katolicki, który wznosi się za ścianą ołtarzową.
I poniżej poziomu ziemi jest dzwon katyński znany, który specjalnie umieszczony poniżej poziomu ziemi w znak tego, że dzwonią na znak pamięci tych, którzy w tej ziemi leżą, spoczywają. A dlaczego rdzawa ściana? Bo wszędzie tam ten materiał, ten kolor występuje. To też był specjalny pomysł, zamysł autorów projektu Polskiego Cmentarza Wojskowego w Katyniu. Ten kolor ma przypominać kolor skrzepniętej krwi. Także na polskiej części, na polskim cmentarzu jest ściana pamięci, która otacza, idzie dookoła całego cmentarza. I na tej ścianie są tabliczki z indywidualnymi inskrypcjami oficerów polskich, każdego też w układzie alfabetycznym nazwiska są umieszczone i tam więcej informacji niż na, na ścianie przy, przy ołtarzu. Jest podany stopień wojskowy, miejsce urodzenia, jednostka wojskowa, także jest podany zawód, który wykonywał, wykonywała ta osoba przed wojną, zanim została zmobilizowana do, do wojska. I jak to można zauważyć, to dwie trzecie to, to są oficerowie rezerwy. Bardzo jest dużo urzędników, lekarzy, nauczycieli, weterynarzy, aktorzy, studenci, różne zawody. Znajdują się tuż bardzo blisko przy zbiorowych mogiłach te, te doły śmierci, które są puste od tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, czyli od daty pierwszej ekshumacji w Katyniu. A właśnie to są pierwotne miejsca, na skraju których rozstrzelywano, do których wrzucano ciała. Tych dołów śmierci jest razem osiem. Siedem z nich znajdują się niedaleko od zbiorowych mogił i są zaznaczone płytami żeliwnymi. Pokazują kształt, rozmiar każdego z dołów. Tam największy doł śmierci w kształcie łacińskiej litery L dużej. Największy, w którym znaleziono prawie dwa i pół tysiąca ciał zamordowanych oficerów polskich, ułożonych, no tak się pisze przynajmniej w sprawozdaniach z ekshumacji, ułożonych dwunastoma warstwami.